Cześć, witam w następnym materiale z Fiata Pandy. A dzisiaj Wam pokażę, jak już powoli przygotowuję samochód do sezonu jesienno-zimowego. A więc, tak jak możecie zobaczyć, są już dywaniki gumowe, takie jak w zeszłym roku, z tym większym korytkiem. I dlaczego tutaj leży przewód USB? No on tak nie będzie leżał. To jest przewód, który jest poprowadzony z radia, które ostatnio zakupiłem. Ten przewód jest na stałe wmontowany do tego radia od strony wewnętrznej, ale że jest krótki, więc on na razie tutaj sobie leży na wycieraczce. I niestety będzie taka pora, że jest duża wilgotność i on tu w tym miejscu być nie może. Ja go na tę chwilę wypuściłem, bo będę go przedłużał, ale tak to o tak go sobie chowałem, aby tak nie leżał, tak jak mówię. Więc tak, kupiłem kabel przedłużający i go przedłużymy, schowamy go sobie do schowka. Tutaj mam przewód z dwoma końcówkami USB-A, USB-A 2.0. Więc dobra, może uda mi się jedną ręką to odpakować. Jakieś instrukcje to niepotrzebne to jest. A więc tak, mam oczywiście przy sobie także pendrive. Zgrałem sobie tam chyba 3 pliki muzyczne. Powinna być właśnie możliwość za pomocą tego przewodu, jeśli oczywiście wykryje mi te pliki muzyczne, no to odtworzymy sobie taką muzykę za pośrednictwem tego radia. No i co? Więc to będzie tutaj.
Dobra, mam przewód podpięty. Może nawet za długi kupiłem. Ile tu jest? Metr? Metr. Dobra, najwyżej się zwinie drucikiem, jeśli będzie za długi. Ja go tutaj wrzucę do wnętrza, do schowka. Tak jak widzicie, lampka dobrze się spisuje. Dobra, wrzucam go do wnętrza i widzimy się za moment. Dobra, a więc przewód jest puszczony do schowka. Trochę Wam przyświecę fleszem. Tutaj schowałem za plastik, to znaczy jeszcze nie schowałem, ponieważ tak jak widzicie, trochę go sobie zawinąłem. No i teraz go tutaj schowamy. Niech on sobie tutaj siedzi. Niech on sobie tam za tym plastikiem siedzi. A tutaj myślę, że taka długość jest oczywiście wystarczająca. Po co on ma być taki długi i ma się tak ciągnąć? Bez sensu. A tutaj go puściłem właśnie od góry. No i tak będzie sobie siedział, nie będzie stwarzał żadnych problemów. Dobra. A więc tak, zaraz testujemy sobie, czy odczyta muzykę. A więc idziemy do pojazdu. Dobra, pendrive'a mam.
No i teraz podłączmy się. Dobra, moment, zaczekajcie. Pendrive jest podpięty. Nie wiem, czy widać, jak świeci dioda niebieska. Dobra, widać. A więc wykryło. No i teraz szukamy USB. USB 2 chyba to jest. Ejku. No wykryje czy nie wykryje? No, złapało muzykę. Czyli działa. Możemy sobie zgrać na pendrive'a daną ilość ulubionej muzyki. No i przerzucić się tutaj na USB 2 i słuchać podczas jazdy.
Więc dobra. Będzie sobie pendrive siedział podłączony w schowku i będzie oczywiście spełniał swoją rolę. Tylko ja tam oczywiście muzykę inną wgram. Tutaj dałem 3 bądź 4 przykładowe pliki muzyczne, które mogę Wam puścić, bo to muszą być oczywiście bez praw autorskich, jeśli chcę Wam puścić, abyście mogli posłuchać sobie tutaj na nagraniu. A przerzucę się na drugi. Dobra, tutaj mamy drugą muzykę. Zresztą posłuchacie sobie jeszcze, jak głośniki chodzą. Kto nie oglądał może wcześniejszych materiałów, jakie tutaj jest brzmienie. Oczywiście głośniki są z przodu tylko wymienione. Z tyłu jeszcze nie zamawiałem i nie zakładałem głośników. I oczywiście drzwi pasażera idą do wygłuszenia. Pokażę Wam jeszcze z zewnątrz samochód umyty, przygotowany. Przygotowany do czego? Po prostu, żeby ładnie wyglądał. Można powiedzieć, że do jazdy. A ostatnio wziąłem się za domycie, doszorowanie szyb, aby nie było żadnych smug, więc wyczyściłem to wszystko ładnie ze strony wewnętrznej oraz zewnętrznej. Nabłyszczyłem sobie wszystkie plastiki. A więc tak to się prezentuje. Lakier. Mówią, jak dbasz, tak masz.
Ładnie wygląda jak na swój rocznik, chociaż no, są mankamenty. Jeśli wam bym pokazał w zbliżeniu, jak to wszystko wygląda, to patrzcie. Tu są takie małe odpryski. No tutaj to jest dach pomalowany, więc jest wszystko w porządku. Może w następnym materiale wezmę czujnik lakieru. No i pokażę wam, gdzie było malowane, co było robione, jak to wygląda. Niestety na parkingach nie oszczędzają mi tego samochodu i dochodzą niestety dodatkowe jakieś tam rysy, coś. Tu jest do poprawy rant. Tu jest do pomalowania, do poprawy. Jest takich parę elementów, którymi trzeba się zająć. Patrzcie, tutaj odchodzi lakier bezbarwny, więc jak coś będę malował całą klapę. Jeszcze będę później zerkał pod spód. O, jaki pająk przyszedł do mnie. Spodobała mu się chyba muzyka. Nie? Patrzcie, tutaj odprysk. Tutaj. Tutaj takie niewielkie zadrapanie. Ostatnio mi kobieta przywaliła z impetem drzwiami na parkingu. Otworzyła i już. Patrzcie. Tu. Tu. To wszystko przez to, że ludzie mają gdzieś drugiego człowieka. Albo trzeba będzie samochód wypolerować. Myślę, że chyba tak. Tutaj pójdzie kiedyś samochód do wypolerowania lakier. Jeśli się uda wypolerować. Maska z przodu musi iść do malowania.
Z tego względu tutaj odprysk, więc z przodu cała maska będzie domalowana. Zresztą chciałem zmienić kolor całego samochodu na jakiś taki ładny karmazyn, ale nie wiem, zastanawiam się, bo to drogo wyjdzie. Może z jakieś 4000, 5, takie kwoty myślę. Nie pytałem się, ale coś by było koło tego, jeśli ma mi ktoś zniszczyć ten samochód, zarysować, albo specjalnie gwoździem czy czymś, tak tam w Grande Punto był lakier, bardzo ładny, nie było nic, żadnej ryski. No i co? I teraz jest strasznie zniszczony. Tutaj było też malowane na czerwono, a z tego względu, że też się tutaj coś działo, od razu był dach pomalowany i to było pomalowane, więc to ładnie wygląda. A więc nie wiem, czy reszty nie oddać do polerki. Tak, drzwi. Tutaj trzeba syknąć lakierem. Nie wiem, myty był samochód, a patrzcie, co tu się wszystko dzieje. Więc może w najbliższym czasie, może w najbliższym roku pójdzie, tak jak mówię, do polerki, a maska musi iść do malowania. A więc w następnym filmie myślę, że popatrzymy sobie z czujnikiem lakieru. A więc myślę, że w następnym filmie, tak jak mówię, popatrzymy z czujnikiem lakieru. Pokażę Wam, jakie są wartości na czujniku, gdzie był malowany i tak dalej, i tak dalej. Jak to wygląda. Jak go kupiłem, nie był wcale malowany. Przynajmniej tak czujnik pokazywał i te wszystkie raporty, car vertical i tak dalej, i tak dalej oraz cała historia, no to wszystko wychodziło na to, że nie miał żadnej stłuczki, nic nie było robione. No i tak jak mówię, czujnik także nie wskazywał żadnych uszkodzeń lakieru, to znaczy nie był malowany. Teraz, tak jak Wam mówię, ja pomalowałem dach, ponieważ odchodził lakier. Niestety lakier jest słaby, jeśli chodzi o tą powłokę.
Jeśli przykleić w niektórych elementach bardzo mocną taśmę i podczas zrywania niestety ten lakier odchodzi. Być może to są być może źle ten lakier po prostu był malowany, zły podkład i tak dalej. Kiedyś auto ma swoje lata, jest to 2008 rocznik. Jeszcze dochodzi do tego użytkowanie samochodu, warunki, zima, lato, a więc mrozy, później upały. No to też oczywiście jest to na minus i to szkodzi. Powinno się przetrzymywać samochód najlepiej w garażu, jeszcze jak jest murowany, ocieplony, no to już wtedy jest super. Więc tak to wygląda. Dywaniki gumowe są przygotowane, tak jak widzicie, przewód USB przedłużony, więc można sobie puszczać muzykę z radia. A teraz przerzucimy się na radio. Dobra, bez problemu. USB 2. Załapie? Załapało. A 3 tylko wziąłem, zgrałem sobie. Oczywiście, żeby zobaczyć, czy złapie i tak dalej, jak to wygląda. No więc chodzi, więc nie ma żadnego problemu. Tak to wygląda. Można także podpiąć się z ładowaniem telefonu, ale to jest wolne ładowanie. Ja tutaj sobie założyłem, tak jak już kiedyś Wam mówiłem,